Halo, halo, witam bardzo serdecznie, ja jestem Gawwik, a to jest Gothic Ludzie z Górniczej Doliny. No i zaczynamy. Zanim zaczniemy, tutaj oczywiście standardowo przypominam o jakiejś yy, fajnym komentarzu, tak trzym kciuków w górę, no i subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Tutaj porozmawiamy sobie z Torusem i porozmawiamy sobie tutaj o tym Gilbercie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Mam nadzieję, że tutaj czegoś nie psuję. Słyszałem, że interesujesz się Gilbertem. Co? Nie chcesz słyszeć o tym sukinsynie? Nawet o tym, że znalazłem jego kryjówkę. Że co? Przecież on jest od dawna, miał być martwy.
Czekaj.
Mówię prawdę. Więc on żyje. Hmm. Miałbym małą pracę dla ciebie. Przed odejściem do obozu zabrał coś, co należało do mnie.
To się już więcej nie
Chcę odzyskać tę rzecz. Dobrze, zgadzam się. No i dobra, teraz idź do tego ścierwojada. Halo, panie Torus, może byś powiedział, o co chodzi, co ci ukradł, albo coś. O, dobra. Eee, coś mówiłem w poprzednim odcinku, że jeszcze e, trochę się pokręcę, poatakuję. Znaczy pójdziemy do obozu na bagnie, ale tutaj pójdziemy w stronę tego Gilberta i specjalnie dla osoby jednej z was w komentarzach yy, mam tutaj takie małe zobowiązanko. A to zaraz pokażę, tutaj już idziemy, ciach, ciach, ciach. Mianowicie, zaraz wam też powiem, o co chodzi, bo mnie to... A czy... Może nie <laughs> tyle co denerwuje, bo wam to wiadomo gdzieś, ale taki prawdziwy fanboy Gothica po prostu nie może przepuścić tej, takiej sytuacji, prawda? Już mówię tutaj, o co chodzi. O, już widzimy tutaj ścierwojady, dokładnie. Osoba w komentarzach nazwała je kurczakami, a to są ścierwojady. Im trzeba ach, zrobić rzeź. Dwa, trzy, specjalnie będę liczył, ile tu ścierwojadów ubiłem. Cztery ścierwojady. I zobaczcie, ile mięsa. Z każdego ścierwojada są dwa mięsa, więc... Mm-hmm. Bogactwo! I robimy tutaj rzeź na ścierwojadach. A tak generalnie chcę też trochę sobie y, doekspić, y, żeby być silniejszym, prawda? Oj, tu są następne trzy ścierwojady. Tylko tutaj ci myśliwi będą mnie próbowali ubiec. O, tak, jakie to dobre, wszystkie trzy. Czyli było, tam było sześć.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Czekaj, ile? O, już się zgubiłem, czujecie bazę? Tutaj mamy trzy. To były chyba cztery. Ho, ho, ale rzeź, rzeź ścierwojadów. No generalnie chcę po prostu sobie doekspić, tak? I to są ścierwojady, nie kurczaki. <laughs> Napiszę w komentarzach, czy się, czy się ze mną zgadzacie, czy nie. Dobrze, a my idziemy dalej sobie tutaj pokręcić się. O, wilczki.
I jeden wilk mniej. O, dobra, dwa wilki mniej. Trzeba się tutaj podmontować. A, piwo. O! O kurde! <laughs> Ale że jedno piwo? Ale że jakże jedno piwo? Zobaczcie, trochę już tam podjadam, to jest siedemdziesiąt sztuk mięsa. Ale sekundę, że jedno piwo tak na mnie działa? O, tu mam smażonego mięsa. Ale nie! Nie, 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 nie. Ale jedno piwo. Ciekawe, czy jest jakaś mechanika tutaj, jeżeli chodzi o pijaństwo. Może zręczność albo coś? Kurde, tego żebym się nie spodziewał. Kurde, nie znajdę tych ścierwojadów, ale było ich dużo. Cztery one tam. Tam było cztery i trzy, to jest siedem ścierwojadów, tak. Tak, dobrze, nie, nie odwalam czegoś. O Jezus. <laughs> Nie wierzę, nie. O, dobra, już mi przeszło. Ciekawe, czy można jakoś trenować, ekspić to picie piwa. Dobra, tu są kretoszczury. Co, co prawda nie są to ścierwojady, ale też mięso i doświadczenie. Bo generalnie, jak mówiłem tutaj, jeżeli chodzi o tą serię, prawda, to my tutaj generalnie skupiamy się tylko i wyłącznie na ścierwojadach. Nie ścierwojadach. Yy, skupiamy się tutaj na ekspie. Tak, na ekspie. O, proszę, było siedem ścierwojadów. I tutaj mamy osiem ścierwojadów. osiem ścierwojadów. To jest sześć ścierwojadów. Wybijemy dzisiaj większość ścierwojadów z kolonii karnej. Zobaczcie, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Będzie jedenaście zabitych ścierwojadów. I nie powiedzcie mi, i powiedzcie mi, że to nie jest rzeź. Że ja się nie znęcam nad tymi biednymi stworzeniami. Yeah. Mięso, mięso, mięso. Fajnie tak na hita odpadają. jedenaście zjedzonych ścierwojadów, to znaczy zabitych. No, w przyszłości na pewno też zjedzonych. jedenaście ścierwojadów ubitych. Tak, pyk. E, w tamtą stronę nie będę szedł. Tak, jeszcze trzysta punktów doświadczenia, no jeszcze więc trochę do dobicia mam. Chcę dobić ten poziom i wpakować to więcej siły. O kurde, krwiopijce. One chyba na dwa hity. Dobra, olać krwiopijce, tu są ścierwojady. <laughs> O matko, jaki ja jestem zły. Jaki ja jestem zły. dwanaście.
Trzynaście. Ho, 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 geniusz zła. Geniusz zła. Piekielnik. Jestem geniuszem z U A. Tak, yy, na początku trochę zapomniałem, ale musimy często sejwować. O proszę. Czy ja tam widzę jakiegoś kretoszczurka? O, krwiopijca. Ładnie na dwa strzały schodzi. I mamy kolejny poziom. Bardzo dobrze. Wyrwiemy trochę skrzydełek. Więc było chyba tam dwanaście ścierwojadów. W sumie już się zgubiłem. Yy, taki mały challenge, jeśli się komuś chce. Niech policzy, ile ubiłem ścierwojadów w dzisiejszym odcinku. I napisze nam to w komentarzach. Zobaczymy, czy komuś będzie się chciało. Ile zabiłem ścierwojadów. Kurde, dwanaście albo trzynaście. Dobra, trudno. dwanaście. Ale policzcie, wyprowadźcie mnie z błędu. Tu są następne trzy. Tu są następne trzy. A mam, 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 mam. I raz, i dwa, i trzy. No, myślę, że ponad dziesięć ścierwojadów zostało zabitych, to na pewno, więc rzeź e, zaliczona, możemy wrócić do głównego założenia odcinka. O, tak. E, główne założenie odcinka. Kurde, no coś. O, tam będzie chyba ten kanion trolli, tam będą zębusie, więc nie, generalnie na pewno zwiewamy. O, wiem co zrobimy. Pochodzimy jeszcze, pogadamy w starym obozie. Może jeszcze jakiś tak, na pewno musimy się nauczyć więcej siły. Kurde, no chyba siły. czterdzieści, poczekajcie, ile następnego poziomu mamy? siedem i pół tysiąca doświadczenia, to też nie jest taka tragedia. Do piątego poziomu doświadczenia. W podstawowym Gothicu piąty poziom doświadczenia daje nam gwarancję dołączenia do jakiegokolwiek już obozu. Kurde, pamiętam, że w następnym, znaczy nie w następnym, tylko poprzednim odcinku zepsuliśmy też to zadanie, bo najpierw powinniśmy znaleźć tego Neka, zaraportować Fletchera, a dopiero później y, powinniśmy tak naprawdę... O, następne ścierwojady. A dopiero później powinniśmy walczyć z Kirgo, a z Karią będzie nam ciężko, więc musimy wyekspić naszą postać. I następne dwa ścierwojady. One są co prawda młode, ale to są też ścierwojady. Pyk. Pyk. O, tu mamy następne krwiopijce. Dobrze, przepłynę i je ubijemy. Pa pa pasowałoby też pomyśleć tutaj o jakimś pancerzu. To kurde, nie chcę się za bardzo rudy na niego wydawać.
Pozwolę sobie zapisać znowu. Yy, bo nie chcę faili, zdecydowanie nie chcę faili. O kurde, o kurde, o kurde, nie. Panie Krwiopijco! Dobrze, widzicie? Dobrze, że zapisałem. Bo jakbym miał faila przed zabiciem ścierwojadu, musiałbym od nowa je ubijać, to byście mi powiedzieli, że was oszukałem czy coś. O, tyk. Zapraszam, panie Krwiopijce. O ty, dziadzie, no wracaj tu. Wracaj. Oj, coś mnie zlagowało. Co jest? Co się stało z moim Gotikiem? Ej. Wiecie, co się stało z moim Gotikiem? Dlaczego ja mam cztery F P S-y? Nie mówcie, że znowu coś się zbugowało. Nie, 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 proszę wypierdalać. Proszę oddać moje F P S-y, wczytujemy. Nie mówcie, że znowu coś się zrobiło. Może deszcz zaczął padać albo coś. No nie, dobra, wczytujemy, próbujemy to wczytać. Zobaczymy. Wiecie co? Idzie to jak krew z nosa, ja sobie tu zrobię tutaj cięcie. Dobra, halo, halo, jesteśmy. Generalnie jeżeli robię cięcia jakieś, to ja w programie staram wam się z... dać takie fajne przejście przyszumione. No nie wiem. Możecie mi napisać kom-, Ej, no. Oddawać moje F P S-y. Bo poszczuję was orkami. Tylko jeden. No. O, pięknie, bez straty H P K. Więc tu już się władujemy na pełnej sile. Mówię, no trzeba sejwować, to jest... Widzicie? No i znowu. O, ale teraz się odcięło. Nie wiem, deszcz zacznie padać? Czy nie zacznie? Nie. Nie wiem, ja sobie jeszcze raz na wszelki wypadek zapiszę. No mówię, trzeba sejwować. Mówię, no... No dobra. A, yy, jeżeli ktoś tam z was doliczył się ilu ścierwojadów zabiłem, no to jak najbardziej jesteś, napiszcie w komentarzach, bo dzisiaj robimy odcinek z rzezią, jeżeli chodzi o ścierwojady. Tutaj jeszcze jest jeden przybłąkany ścierwojad. Nie, jaszczur nie. Jaszczur nie, tylko ścierwojad. <laughs> <laughs> Ale tak, tak chamsko sprzed nosa sprzątnąłem tego ścierwojada, tylko jeszcze chcę mu mięso zabrać. Dobra, a wiecie co? To są dwa kawałki mięsa, olewamy to. Olewamy to. Yy, nie, szczury chyba będą dla mnie jeszcze za silne. O, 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 o! To jest, to jest to. Następne ścierwojady. Kurde, ze dwadzieścia w tym odcinku będzie ubity. Kurde, ale mi dobrze. Będzie ze dwadzieścia w tym odcinku ubitych, na pewno. Tam jest topielec, nie. Topielec nas nie obchodzi, tylko ścierwojady. Tylko ścierwojady. O kurde, ile wilków. Ile wilków, nie, z taką chmarą sobie nie dam, zwłaszcza, że wilk pada mi na dwa hity. Eee, zwłaszcza, że wilk pada mi na dwa hity. Oni tutaj sobie trenują. O, tu są następne krwiopijce, tu są wilki. O, tu są kretoszczury, więc... Kretoszczury to są bam, bam. Ścierwojad. Ścierwojad, wyrżnąć, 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 zapisać, żeby nas krwiopijce nie zjechały, bo te krwiopijce też musimy zjechać. Dobrze, że one tak nie padają. No. Ptaszek. No chodź. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Nie no, krwiopijce to są dobre, prawilne mordeczki. Padają szybko, prawie tak szybko jak ścierwojady. <laughs> O, dobra, zjemy sobie trochę jagód. dziewięćdziesiąt dziewięć mięsa, nie wiem, to ja zjem potrawkę chrząszcza. I smażone mięso. W ogóle muszę zacząć, nie wiem, smażyć to mięso albo coś. Tak, zapisujemy dalej. Idziemy i idziemy niczym bezimienny wędrowiec po kolejne ścierwojady. <laughs> Oh my god. Chodź tu, kurka, znaczy ścierwojadzie. Kici, kici, taś, taś. Do ścierwojada, kurwa, do ścierwojada. <laughs> O, masakra. Dzisiaj trochę mi tak bije. Ale taki luźniejszy odcinek. Taki trochę luźniejszy odcinek. Dobra, nie, te wilki, on, jest ich za dużo, poza tym ja też nie chcę gnębić tak bardzo wilków. Z prostej przyczyny, no tego akurat zgnębimy, bo nie wolno odłączać się od stada. Z wilków będziemy mieli futra, kły, pazury i tak dalej i to nam po prostu tak naprawdę e, zbustuje trochę naszą kieszeń. Nie, nie, nie! Jak? Skąd?
Idź stąd! Idź stąd! Idź stąd! O, Jezus, ale widzieliście, jakie to chamsko porobił? Dobra, czy miksturki? Przecież ja was nie chciałem gnębić. Ja was nie chciałem gnębić. O, no chodź tu. Jezus. Ja was nie chciałem gnębić wcale. Przecież mówiłem, że wam odpuszczę, dziady. O, prawie mnie zabił, no. Dobra, ser. Mm, chlebek. O, dobra, pyk. Dobra, nie no, trzeba go zabić. Wiecie co? Jestem ciekawy łuk. Trzeba trochę też z łuka podekspić. A nie, on się odbugował w układzie. Masakra, o Jezu, ale widzieliście, jak to wyskoczyło? No to są uroki Gothica. Teoretycznie tu nie powinienem jeszcze chodzić. Gdzie on? Wrócił? Nie no. Nie wolno odłączać się od stada. To był błąd. Ty mnie z kolegą zaatakowałeś. To ja wam nie odpuszczę. O, dokładnie. I proszę. Byle do przodu. I co ja łuk zdejmę, bo nie wiem, jakoś średnio przepadam za łucznictwem. Dobra, co ja miałem zrobić? O, w ogóle, o Jezu, trochę się napociłem. A, pójdziemy do Diega, nauczymy się czegoś. No to był taki, jak mówiłem, luźniejszy odcinek z gnębieniem ścierwojadów, z ekspieniem. Możecie mi napisać w komentarzach, jeżeli ktoś jest tutaj na tyle kreatywny, chętny do pomocy. Niech mi po prostu napisze, ile tych ścierwojadów w tym dzisiejszym odcinku udało nam się zgnębić, ile wyrżnęliśmy, ile zrobiliśmy rzezi na tych ścierwojadach. I to chyba zrobimy sobie taki krótszy odcinek, wrócimy do obozu. Yy. Mogłem się mieli wspiąć tam do Grimesa, ale nie, już w następnym odcinku naprawdę raczej mi nic nie odbije i pójdziemy do tego obozu na bagnie.
Takie sprawy załatwiam. Inaczej.
Kurde no. Tak, pójdziemy, nie, pójdziemy już w następnym odcinku do tego obozu na bagnie.
Zawsze to samo.
Ja jeszcze tylko zbroję sobie patrzę. Kurde, bo tak bez zbroi latamy. Ona by się, przydałaby się nam ta lepsza zbroja. A, i panie Fisk, ja chcę z tobą pohandlować.
To się chyba nigdy nie skończy.
Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje...
Bo. Panie Fisk, bo jest taki problem.
Pewno masz rację.
A. Ile ta moja broń ma obrażeń? Yy, dwadzieścia pięć.
Skończ tę paplaninę, co?
Panie Fisk. Czy chce pan porozmawiać o Bogu?
Mam już dość tej paplaniny.
Ludzie
Co jest?
Pokaż mi swoje to...
zawsze gadają.
O jest, dobra. E, dwadzieścia pięć. E, obrażenia gówno, gówno. O, to masz gówniane bronie, panie. Idź pan w cholerę, nic od ciebie nie chcę w takim układzie.
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
Aha. Panie Lester, czy chce pan porozmawiać o Bogu?
Pokaż mi swoje...
Mam tu...
Bo ja uważam, że trzeba mieć dobrą broń. Mapa kolejna nas nie interesuje. Nie, nie masz, panie, żadnej broni. A wiecie co? Robi się już ciemno. A, i deszcz zaczął padać. I pewnie to, za to nam bugowało, bo gdzieś tam też czytałem, że ten deszcz lubi bugować, chociaż tutaj... O Jezu, to on epicko wygląda. Eee, Diego raczej żadnej ciekawej zbroi. Miecza nie mam. No ja chodzi mi o broń, tak? Ale tak, nauczymy się już od Diego tej siły. Robimy pompę. Chłopie, po co się myjesz? Przecież deszcz pada. Panie Teofil. Od czytania tych książek to coś ci się popsuło pod kopułką. Dobra, panie Diego. Panie Diego, a zapraszam, panie Diego. Yy, możesz mnie czegoś nauczyć?
Możesz mnie...
Tak.
Yy, interesuje mnie siła, panie Diego.
Jesteś... Wróć.
No, ja myślę, panie Diego.
Trzymaj się.
I mamy już czterdzieści siły. Zobaczcie, o, ale z nas pudziany normalnie. O kurde. Ehm, pogadamy sobie tutaj.
Mam już...
Aha, aha. Aha.
Cześć.
O, świeżak w naszym obozie. Hmm. Nie lubię ciężkiej pracy. Aha. Wiem to dziś w nocy, a teraz postaraj się porządnie wyspać. Spotkamy się obok areny. O, no to w następnym odcinku spróbujemy zająć się tym zadaniem. Spotkamy się obok areny. Panie Sna, bo jest odpowiednia pora. Panie Sna.
Powiedziałem.
I do
Bo kończy nam się dzień, a jeszcze nie odebrałem swojej porcji. O. Mm. Słuchajcie, co? Ja się tutaj kręcę co tak koło starego obozu. Yy, ale w następnym odcinku prześpimy się do wieczora. Załatwimy to zadanko tamto z tym, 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 yy, z tamtą amebą. Prześpimy się do rana i pójdziemy do obozu sekty. Z mojej strony będzie to wszystko. Zachęcam do zostawienia e, jakiegoś fajnego komentarza. Przypominam o ankiecie, która jest w przypiętym komentarzu oraz opisie tego filmu. E, jeżeli ktoś kreatywny chciałby policzyć, ile ścierwojadów udało nam się zgnębić i dzisiaj wyrżnąć, zachęcam do podliczenia tego i podzielenia się tą informacją z nami w komentarzu.
No rusz się!
Z mojej strony to wszystko.
Chcę przejść!
Dobrze, panie Kirgo, a chcesz we fucking homie, chcesz w twarz?
No rusz się!
<laughs> Dobra.
Chcę przejść!
Jeżeli nie subskrybujecie mój kanał, to oczywiście zachęcam do subskrybowania, sub, subskrypcji. Trzymajcie się, cześć!